Co się stało? Brak internetu?
Bardzo zabawne. Jestem głodny, a zjadłem już wszystkie kanapki.
To w czym problem?
No jak to w czym? Raczej nie spodziewam się tutaj restauracji, czy nawet budki z fast foodem.
Fast food? Takie szybko uciekające jedzenie?
Takie hamburgery, fryteczki.
O nie, żadnego fast foodu. Kora z drzew. Raczej nie dla ciebie, ale jest za to najlepsze na świecie domowe jedzenie.
Daleko musimy iść?
Nie tak daleko, abyś zdążył <laughs> umrzeć z głodu.
Wygląda jak zwykły dom.
To jest właśnie gospodarstwo agroturystyczne.
W parku narodowym?
Pewnie, że tak. Właściciele mieszkają tu na co dzień i chętnie przyjmują gości.
I karmią ich.
Karmią, poją, opowiadają o tym, co ciekawego można zobaczyć w najbliższej okolicy. Turyści mogą uczestniczyć także w ich codziennym życiu i pracy. Spróbować owoców, serów lub wędlin wytworzonych na miejscu. Coraz więcej takich gospodarstw ma też wysoki standard. Łączy tradycję z nowoczesnością i wygodą dla turystów.
Nie pomyślałbym, że od jedzenia dzieli mnie tylko dwadzieścia minut.
Przydałby się jakiś przewodnik, co?
I to jak?
Od wielu lat działają przewodnicy przyrodnicy. Znajdziesz ich bez problemu, ale póki co musisz słuchać mnie.
Na bezrybiu i żubr ryba.
<laughs> Ryba? Może rybę też tu podają? To wszystko dzięki wyobraźni ludzi, którzy od zawsze mieszkali w otulinie parku i postanowili dzielić się tym dobrem, prowadząc biznes połączony z edukacją przyrodniczą. To ci ludzie znają lokalne tradycje i są ich najlepszymi ambasadorami.
Myślisz, że zostało im jeszcze coś z obiadu?
Wejdźmy i się przekonajmy. Pomyśl sobie, ilu spragnionych natury i spokoju turystów zawita tu w ciągu roku.
Zawita, zje, wyśpi się, poleci znajomym. To może być niezły interes. Wszystko wyjątkowe i regionalne. Myślałem, że w okolicy jest bardziej sztywno.
A jest klawo, nie?
Tak, stereotypy jednak mylą.
O tak, spójrz na mnie.
Patrzę. I co?
Pomyślałbyś, że żubr może być taki smukły i wysportowany?
Nie, nie pomyślałbym. Jak tutaj szliśmy, to zauważyłem taki ładny budynek z czerwonym dachem. Co to?
To muzeum przyrodnicze prowadzone przez lokalną społeczność. W okolicach parków narodowych często powstają miejsca atrakcyjne dla turystów. Ludzie zrzeszają się, powstają grupy działania i nowe organizacje pozarządowe. Jest naprawdę aktywnie.
To co? Ruszamy dalej? Trochę ruchu na świeżym powietrzu dobrze nam zrobi.
Tak, tak, trzeba ćwiczyć mięśnie.
O, owieczki! A co one tutaj robią?
Wypas to najlepszy sposób zapewnienia różnorodności przyrodniczej, zarówno na obszarach górskich, jak i nizinnych.
Wypas!
Pasterstwo na stałe wrosło w życie mieszkańców Karpat. Wypas kulturowy to jeden ze sposobów zachowania ich tożsamości. Na wybranych halach i polanach można paść tylko miejscowe rasy owiec górskich lub krowy rasy czerwonej polskiej. I tylko ograniczoną liczbę zwierząt, żeby pomóc przyrodzie, a nie ją niszczyć. Gdyby nie owce, hale i polany zarosłyby borówczyskami, malinami, a w końcu i lasem.
To źle?
Bardzo. Wtedy wyginęłoby wiele gatunków roślin. Na przykład szafran spiski, nazywany popularnie krokusem, może rosnąć tylko tam, gdzie pasie się owce.
O nie, bardzo lubię krokusy.
Zniknęłyby niektóre zwierzęta, na przykład motyle. Poza tym wtedy te wszystkie piękne widoki zostałyby zasłonięte.
I w taki sposób owce kształtują krajobraz.
W sposób naturalny.
Ale raczej nie przyszły tu same, co? Do kogo należą?
Na hale i polany przyprowadzają je bacowie i juhasi. Muszą jednak przestrzegać pewnych zasad. Na przykład dobytku mogą pilnować tylko owczarki podhalańskie. W użyciu są tylko tradycyjne narzędzia. Gielety, puciery, łobońki, putnie i ferule. Muszą przestrzegać tradycyjnych obrzędów pasterskich, nosić odzienie góralskie i posługiwać się gwarą.
Ruszamy dalej. Ciekawe, co jeszcze mnie zaskoczy.
Ostatnio na przykład sporo się nachodziłem podczas targów.
Czekaj, czekaj. Targów? W parku?
No przecież mówię.
Ale targi takie jak, dajmy na to, samochodowe?
O nie, nie. To targi, na których twórcy ludowi z regionu prezentują i sprzedają rękodzieło.
Malowane obrazki.
Nie tylko. Tkactwo, hafciarstwo, plecionkarstwo, wikliniarstwo, rzeźba i wiele innych dziedzin. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Biebrzański Park Narodowy jest współorganizatorem targów produktu lokalnego.
Ojeny, można się nieźle zaopatrzyć w pamiątki.
Jest też impreza znana za granicą, ale nie taka z Beyoncé.
Impreza?
Biebrzańskie sianokosy.
I co? Trzeba kosić w jak najkrótszym czasie?
I bardzo dokładnie.
Hmm, przyjemne z pożytecznym.
Kilkusetletnie koszenie oraz wypas podmokłych i bagiennych łąk ukształtowały znaczne obszary parku.
Wiele pokoleń pracowało na to, żeby park wyglądał tak jak teraz.
Owszem.
Aż mnie kusi, żeby rzucić wszystko i wyjechać na stałe, na przykład w Bieszczady.
I co byś robił?
Zrobiłbym, yy, no ten, wypożyczalnię sprzętu. Narty, kijki, kaski, kurtki przeciwdeszczowe, rowery, co tylko chcesz.
Brzmi całkiem rozsądnie.
A po pracy chodziłbym na długie spacery.
No, to jesteśmy umówieni.